Witajcie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić dobieranego warkocza na grzywce. Więc co nam będzie potrzebne? Wsuwka, gumka i jakaś odżywka w sprayu bądź jakiś spryskiwacz, żeby łatwiej nam było te włosy zebrać. Ja mam dzisiaj tu odżywkę z Joanny, jakiś jedwab w sprayu, ale żadna rewelacja tak naprawdę. Okej, powróciłam ponownie. Więc zaczynając robić taki warkocz, trzeba sobie oddzielić tyle włosów, jakiej grubości chcemy, żeby ten warkocz był, czyli mniej więcej na przykład ja jak robię z grzywki, to oddzielam te pasma włosów krótsze. Możemy sobie to zrobić nawet to wsuwko, pomóc, żeby to było w miarę równe. Gumką szczesujemy resztę włosów. Spryskujemy włosy, żeby łatwiej było je zaplatać. No i tak, oddzielamy sobie pasmo włosów. Z góry przepraszam za moje głupie miny, ale niestety chyba takie głupie miny są nieuniknione przy robieniu pewnych czynności. Więc gdy już mamy to pasmo włosów oddzielone od reszty, zaplatamy na nim warkoczyk. Na tak zwane na raz. W ten sposób. Nie wiem, czy wtrafiam, czy nie wtrafiam. Później kolejny raz, tak jakbyśmy zaczynali normalny warkocz, przy czym przy drugim podejściu łapiemy już pasmo włosów spod spodu i dobieramy do tego poprzedniego. Cyk. Tak samo z tym następnym. Cyk. I tak po kolei. Wiadomo, że przy tej fryzurze przydadzą się wprawne palce.
I tak aż skończymy. Ja staram się w miarę to szybko robić, żeby ten filmik nie trwał pół godziny. Więc wybaczcie, jeżeli on nie będzie idealny. No i w taki sposób mamy dobierany warkocz. Z resztą włosów, do których już nie możemy nic dobrać, no bo gdzieś tam już nam się skończyły te włosy do dobierania. Zaplatamy po prostu zwykły warkoczyk, który przypinamy wsuwką. Możemy mieć włosy związane. Możemy też rozpuścić i mieć taką ładną, ozdobną opaskę. Mam nadzieję, że moja instrukcja obsługi robienia dobieranego warkoczyka była w miarę czytelna i w miarę zrozumiała. I wszystkie te osoby, które miały problem z robieniem takiego warkocza, po obejrzeniu tego filmu nie powiedzą, że nie umieją zrobić takiego warkoczyka. Także ćwiczcie i życzę powodzenia w robieniu takiej fryzury. Pa, pa!